Żona Szymona chce Citosa. Gradisława to nie jest twój dworzanin, a nie wasal. Czy to prawda, że Gradisława nie zostanie oskarżona? Dobra. Muszę mieć słabego haka na nią. Osoba zwana jako Digital dołączyła do ciebie miejsce, w którym jest twój dwór. Okej, to to będzie, moi drodzy, Siuta dwa. Witam cię bardzo serdecznie. Siuta dwa, jesteś na moim dworze. Od razu cię ożenię z Konstancją, która jest niewidoma. Żebyś u mnie został na dworze. Ożenię syna, ale to czekam, aż się wojna zakończy, wiesz? Hak na twój, na Katarzynę upadł, okej. Mm, trzeba będzie iść na wojnę z Polanią. Teraz tak mi się wydaje. Ukraina sobie powinna poradzić tutaj. Chyba. Mm. Dobrze. My mamy tysiąc pięćset ludzi. Polania ma tysiąc osiemset. Diana jeszcze żyje. I ona ma wojnę bardzo mocną. Kurde, gdyby ta Ukraina naprawdę zmiażdżyła ich wszystkich, coś się stało. Klątwa zdjęta. Los mi nie zawsze mi sprzyjał. Ród wie, że przeklinam dzień, w którym król Lomedas i ja się poznaliśmy i że dziś klątwa została zdjęta, fortuna się do mnie uśmiecha. No i perfekcyjnie. Dobra, Ukraina uspokoiła wojnę. Czy my mamy dalej sojusz z Ukrainą? Niestety nie mamy, moi drodzy. I trzeba teraz, uwaga, znaleźć dla Tercja żonę. Naprawdę po skuteczności sojuszu Katarzynę mogę ze Śląskiem ożenić, który jest beznadziejny. Niestety... Yy... Niestety Śląsk i Piast to jest problem. Czy my nie moglibyśmy zaaranżować małżeństwa mojego następcy? On nikogo nie chce wydać. Chłopie, Ukraina nie chce w ogóle mojej pomocy. Oni nie chcą być ze mną. To będą moi przyszli wrogowie. O mój Boże, gdzie ja mogę szukać pocieszenia? Ja pierdzielę, mogę przysięgnąć lojalność Ukrainie. No musimy mojego syna ożenić. Katarzyna z rodu Ślężen ma osiem lat, to za mało. Gerder z rodu Witserków. Czy ona ma mm, tutaj Ragnar Lodbrok chyba i Auslak? Gerder z rodu Witserków. Kurde, nie wiem. Moi drodzy, nie wiem, co dalej. Mamy problem. Mamy duży problem. Mamy wodostwo Sącza. Nie możemy utworzyć księstwa Wiślani, bo brakuje nam jednego hrabstwa de jure z tych terenów. Ja widzę, Śląsk ma bardzo dużo sojuszników, ale jest do pokonania. Nie będę podporządkował, mógłbym podbić księstwo wodzostwa Opolszczyznę, ewentualnie mógłbym uderzyć w hrabstwo Cieszyna na przykład.
Hmm. Józef Sfolin, dziękuję. Musimy podjąć decyzję, takie jak przydzielenie ziem teraz, moi drodzy, takie jak zaatakowanie Śląska i może z Polanią nawrócimy się na jakieś lepsze stosunki, może spróbujemy zaaranżować małżeństwo z Polanią. O mój Boże. Prawie ożeniłem mojego syna z Dianą. Wiesz, całe księstwo Opolszczyzny? Stary, ale jak ja bym wziął całe księstwo Opolszczyzny, to ja bym wchłonął tych wszystkich wasali, którzy tu są, stary. Oni by mnie rozpierdzielili kompletnie y, od środka. Czesi i Słowacy. Y, Czesi, w sensie Ślązacy, Słowacy, chłopie, oni mnie rozbiją. Mogę mieć żonę imperatorze? Ty chyba masz majonezik żonę nawet. Mam dużo więźniów, co nie? Mogę zażądać okupu. Książę Sławomir za stówę. Oczywiście, że tak. Czekaj, ja sobie posprzedaję tych więźniów. Ja pierdzielę, ładnie. Dacie kaskę? Pięknie. Załóż nowe księstwo. Okej. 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 Moi drodzy, jestem postacią niezrównaną. Spoglądam na moich sąsiadów, rówieśników, ludzi rzekomo równych mnie. Jestem kimś lepszym niż oni i nadszedł czas, by świat docenił moją wartość.
Kropka.
Stworzę państwo, w którym wszyscy pokłonią się mojej prawowitej władzy. Zakładasz księstwo znane jako Sącz. Wodostwo Sącza staje się hrabstwem de jure twojego nowego księstwa. Panowie, czy my chcemy założyć kurwa nowe księstwo? Całkowicie, czy my chcemy założyć nowe księstwo? Oczywiście księstwo Sącza. Czy my chcemy je tutaj założyć? Zakładam księstwo. Mam to gdzieś. Odrodzenie państwa. Praca nad tym, by moi wasale stawali się przede mną na nowo, ślubowali mi wierność, to dzieło mojego życia. Od teraz już zawsze będą mi składać hołd, nie tylko jako swemu seniorowi. Jam jest najwyższy wódz, najwyższy wódz ziem o nazwie Sącz. Moje państwo będzie trwać wiecznie. Moi drodzy, Sącz to jest mój ty- teraz tytuł główny. Założyliśmy nowe państwo. Mamy państwo, księstwo, że tak powiem, Sącza. Jezus, zrobiliśmy nową rzecz, chłopie. Czy nie można zmienić koloru mojego państwa Sącza? Chyba nie. Dziwny kolor, no ale zobaczymy. Pułk zbrojnych może stacjonować. Nareszcie, trzy na trzy, pięknie. Yy, dobra, moi drodzy, wszystko po kolei. Teraz trzeba się zająć rozdaniem ziem. Mam o dwie za wiele... Yy, chyba można? Czekaj chwilę. Sącz. Ty, mogę zmienić kolor. Mm. A może weźmy... Jakby to wyglądało. O! Co sądzicie?
Co sądzicie? Imo spoko. Może być czarny. Tylko, moi drodzy, jest jeden problem. Bo tu jest Wielka Polania, tu jest Śląsk, tu są Morawy i tu jest kurwa trzy tysiące ludzi i jest rozbierany przez wszystkich. Wojna z Czernichowem, wojna z tym. Kurde, może byśmy Ukrainie wbili nóż w plecy i starali się mm, podbić księstwo, na przykład jakieś, kurde tu, nie wiem. Dobra, moi drodzy, wszystko po kolei. Mam o dwie za dużo ziemię. Chciałbym Bosrot komuś przyznaczyć. Komu mógłbym przyznaczyć? Komuś z moich wasalów, co nie? Mm, nadaj tą ziemię. Mm, po, oczywiście to musi być Polak i Słowianin, tak. Więc nadajemy pierwsze dwie ziemie. Ym, Weryku, jesteś moim starym subskrybentem, jesteś moim starym wasalem. Nadaję ci, jesteś pierwszy na liście, nadaję ci yy, księstwo i nadaję ci, stary, dla syna daj. Nie no, mój syn będzie rządził Sączem całym, spokojnie. Ja po prostu chcę zrobić y, sobie dobrych wasali, którzy będą kontrolowali tę ziemię. Weryk ma żonę, nie ma żony. Dobrze, Weryku, to przed nadaniem ci, po nadaniu ci tych ziem, oczywiście Weryku, nadaję ci ten tytuł, y, jesteś moim wasalem, y, pięknie i z, y, Okej. Czekajcie, problem. E, jeszcze księstwo Abudaj nadamy, kto jest? Majonezik jako drugi. Majoneziku, ożenię cię z kobietą. Dobrze, i Majoneziku nadaję ci Abudaj. Proszę bardzo, to jest dla ciebie, zostajesz moim wasalem. Moi drodzy, wojna. Księżna Diana wypowiedziała nam wojnę z Polani. Polacy atakują Sącz. Oh my god, dude. Mamy sto dwadzieścia pięć y, dukatów. Oczywiście wysprzedam tutaj. Mm, mam za mało czempionów, muszę zaprosić więcej ludzi do mnie. Ja pierdzielę. Mm. Dobrze, wódz mi zapłacił za oswobodzenie. Dobrze, T y, odpowiedzialny na moje zaproszenie. Dobra, mm, y, subskrybent z czatu. Karnister, ty już zginęłeś niestety. Y, Karnister, y, zrobimy... Y, jakoś będzie... Tabir, niech będzie. Tabir, mod. Tabir, po prostu Tabir. Mój subskrybent, zostajesz, y, Tabir, y, najęty do mm, mojej gwardii. I jeszcze kolejny subskrybent. Y, y, niech będzie Oren, y, Orange Chesterfield. Oren Chesterfield też zostajesz moim, y, kurde, wojownikiem, co nie? W razie czego. Mm, perfekcyjnie. Y, oczywiście wystawiam całą naszą armię. Patrzę na to, co się dzieje. Mam tysiąc osiemset ludzi. Jestem niewidomy, jak Jan Žižka. Prowadzę w ogóle y, stary nasz ród bocianów y, rządzących Sączem y, do tego wszystkiego. Mam sto dwadzieścia dziewięć dukatów. Czy panowie decydujemy się na zakup najemników? No nie mam wyboru chyba. Muszę, y, czekaj, wysprzedam tych ludzi, żeby mieć trzydzieści dukatów więcej.
Chyba się decydujemy na zakup najemników, nie? Mm, w razie czego, jeżeli chodzi o tą wojnę. Nie mam wyboru chyba, nie? Muszę y, wziąć najemników. Musimy wziąć najemników, no nie ma innej opcji, stary. Kurde. Stać mnie na bandę z siarczystej zimy. Ewentualnie litewską bandę mnie też stać. Chyba że pikinerów. Dobrze, wezmę tą bandę z siarczystej ziemi, niech będzie. Dobrze, czekamy. Czekamy, moi drodzy, w Sączu. Czekamy, aż przyjdzie Polska. Yy, poczekamy, zobaczymy, co oni zrobią, nie? W razie czego. Przydałoby się też mojego syna gdzieś wyżenić. Naprawdę. W sensie znaleźć mu dobrą żonę. Mm, geniusz. Perk. Postać genialna. Trzydziestolatka niewidoma. Mm. No nie, ona jest wiecznie pijana. Nie za dobrze to. Nie za do... To nie będzie do... za dobry yy, dodatek dla mojego syna. Ona jest wiecznie pijana, to... Weźmy może zysk prestiżu, żeby mój syn szedł w świat. Slatlawa z rodu Premisławid. Jest ekstrawagancką, cyniczna i tak dalej, ale mój syn zyskałby trzysta prestiżu. Czy to jest worth it małżeństwo? No uważam, że tak. Ja uważam, że to powinno być dobre małżeństwo. Ona jest też Czeszką. Mm. Tak, ona będzie dobra, siedemnastolatka, niech się ożenią. Dobra. I my, moi drodzy, teraz mamy swoją armię. Czekamy na to, co zrobi Polania. Polania idzie dwa tysiące czterysta polańskich wojsk. Wycofajmy się z Sącza. Niech w, y, nasz wróg take the bait. Wiecie, o co chodzi? Niech weźmie baita. Ja niewidomy prowadzę naszą armię. W razie czego. Uff, zobaczymy, nie? cztery tysiące ludzi chłop ma. Nie, no mordeczko. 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 We have a problem, guys. Mamy problem. Mamy olbrzymi problem. cztery tysiące ludzi stoi pod Sączem, którzy chcą mnie zniszczyć. Ja mam dwa tysiące sześćset ludzi, nie? Nie mogę na to pozwolić. Yy, dlaczego nie mogę klikać po swojej rodzinie? To jest nienormalne. Mm, moje dzieci, moi drodzy. Mm, to jest dworzanka, to jest dworzanka. Szukam moich dzieci. Mm, Dark Shadow. Mm, Dark Shadowle... Yy, nie mam kogo ożenić nawet. Nie mam kogo wyżenić, moi drodzy. Kurde, nie wiem, muszę tu zdecydować, co się dzieje. Atakuj, jesteś lepszym generałem, masz lepszą obronę, bo atakujesz w górach. Nie wiem, bo wie, ale wiesz, że jak wydam tą bitwę, to zginę. Rozumiesz? Módlcie się. Módlcie się, ludzie. Módlcie się, po prostu się módlcie, żebyśmy tą bitwę wygrali, bo to będzie koniec naszej historii. Módlcie się, widzowie.
Na razie nam idzie dobrze, ale jeszcze oni nie dostali tysiąca reinforcementa. Strategiczny impas. Majonezik się kłóci z moim synem o wo- yy, wiesz co, obie strategie zaimplementujemy, no nie mam wyboru. Mhm. U nich nie działają, moi drodzy, ci... Weszło, weszło wsparcie. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, panowie. Jest problem. Ale wygląda na to, że będziemy wygrywać. Masakrujemy ich w polu. Masakrujemy ich w polu. Wygrywamy to, panowie. Jednak nasze imperium nie upadnie, nie? Wygrywamy to. Tak. Ale ich zmietliśmy z powierzchni ziemi, chłopie. ośmiuset ludzi nam zostało z trzech tysięcy. Czempion naszej armii Orange Chesterfield okaleczył Tomasza. Gratuluję ci. Michajło został zraniony przez wodza Zbigniewa. Kurde, ile moich czempionów tutaj. Wschodni zbrodniarz yy, z rodu Komratów zranił wodza Wratisława. Gratuluję. Gratuluję, czempioni. Pokonaliście w bitwie w bitwie yy, Polanów, nie? Panowie, czy my powinniśmy ich za ciosem, czy powinniśmy czekać, aż wróg tutaj przyjdzie do nas? Czy powinniśmy ich za ciosem? Niewielu czempionów mam, okej, zobaczmy. Yy, tutaj biorę sobie oczywiście Prodana do mojej ekipy i to będzie kolejny z moich widzów i to będzie Turlaj Dropsa. Turlaj Dropsa, proszę bardzo. Dołączyłeś do mnie, pięknie. Udało nam się to uratować. Perfekcyjnie. Okej. Sądzę, że powinniśmy podzielić armię. Da się to podzielić jakoś, tak? Powinniśmy starać się odzyskać zaopatrzenie. Pięknie. Mm. Można zażądać za wodza Zbigniewa okupu. Dobrze, dawaj pięć dych. Panowie, mm, powiem wam tak. Perfekcyjnie wpuściliśmy naszego wroga w pułapkę. Jest wręcz perfekto. siedmiuset ludzi odłączonych. Armia mm, królem Zmora Sasów. Panowie, czy wy sądzicie o tym, co ja, że powinniśmy dokonać Giga Force Marszu, żeby zniszczyć tą armię, bo ona ma elitarną jakość i to jest dobrze zaopatrzona armia, dowodzona przez władcę jest też. Sądzicie, że powinniśmy ją starać się złapać jak najszybciej? I ją... No mi się wydaje, że to byłby dobry ruch, nie? Jakbyśmy się starali ich zmieść z powierzchni ziemi. Chyba że oni uciekną. Czy ja ich złapę? Tak, mam ich, panowie! To był strzał w dziesiątkę. Sonoke odpowiedział na mój e, wezwanie, przyjął moje zaproszenie na dwór. E, dobrze, to Sondokę... Mm, mm, kick I one. Ja biorę pierwsze, co mi się wybiera na czacie. No to wybieram Kikion. Zostajesz Kikion, zostajesz moim czempionem. Witam cię bardzo gorąco, nie? Zostajesz zwerbowany oczywiście jako czempion od razu. Czempion postaci kapitana Zima Sosu zachwycany. No i perfekcyjnie, stary. Ja uważam, że my wracamy teraz za Sącz. Panowie, czy to jest dobra decyzja? Wycofujemy się za Sącz. Hrabia Weryk i jego przyjaźń. Chociaż liczne próby zdobycia mojej przychylności nie pozostały niezauważone, nie mogę się jednak czuć irytacji z tego, że hrabia Weryk nagle zainteresował się moją osobą. Jego obsesyjna chęć zdobywania wrażenia, a on wciąż ma pewien urok. Dlaczego nie chcę widzieć więcej jego twarzy? Nie no, wciąż ma pewien urok. Niech mnie Weryk lubi, nie? Moi drodzy, Centurio z, z rodu wilków opuścił więzienie. Perfekcyjnie. Gratuluję, Centurio, zostałeś mm, uwięziony, w sensie uwolniony. Ja się teraz wycofuję za Sącz, moi drodzy, bo ja uważam, że mm, weźmy wszystkie armie i postarajmy się tu zejść jak najszybciej. Okay? Bo ja uważam, że powinniśmy się bronić w Sączu w górach, nie powinniśmy wychodzić, nie? Tak szczerze. Mm. Jesteśmy dobrze zaopatrzeni, bardzo dobrze zaopatrzeni. Um, spiskowiec zdemaskowany. Najwyższa przywódczyni Katarzyna, żona mojej osoby, zaangażowała plan morderstwa, którego celem jest marszałek Cheetos. Kurde, ej, powiedzcie mi jedno, co wszyscy ludzie chcą od tego Cheetosa, nie? Ja wszyscy chcą go zajebać. Najpierw jakaś losowa baba, później żona mojego syna, moja żona, wszyscy chcą zapi*** Cheetosa. Nie dlaczego, nie? Sorry, y, niestety, przepraszam cię bardzo serdecznie, Cheetos, ale wszyscy chcą cię no takie jest życie, nie? Dobrze, przegrupujmy się teraz pod Sączem. Nie ma, nie ma innego wyjścia. Dobra, panowie, czy my chcemy zawalczyć, bo mogę jeszcze zrobić coś takiego. Mogę jeszcze spróbować wziąć najemników. Nie wiem, czy my chcemy. Panowie, bierzemy na siłę najemników jeszcze więcej? Bo mogę jeszcze wziąć najemników i yy, mogę wziąć połabską bandę i rzucić się na nich i, i się z nimi bić. <clears throat> Nie zadłużaj się, masz kasę na plus. Zobaczymy, moi drodzy. Ryzykuję. Zatrudniam jeszcze połabską bandę. Mam trzy tysiące ludzi. I wchodzę w nich. I wchodzę w armię Polanii, która chce mnie zniszczyć. Moi drodzy, trzy tysiące versus cztery tysiące ludzi. Leci jeszcze ekipa na wsparcie. Ja pierdzielę. Boże, módlmy się. Na szczęście ich lekko zbrojni nie działają. Oj, oj, oj. Wrodzy dziewięćset, czterysta. Oj, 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 oj. Żeby to wsparcie nie doszło. Ono będzie tragiczne. Nie no, zmiażdżyłem ich, panowie. Pięknie. Yy, moi drodzy, po raz kolejny rozbiłem mojego przeciwnika bez problemu. Po raz kolejny rozbiliśmy Polanię. I proszę państwa, Polania prosi nas o pokój. Czy podpisujemy pokój z Polanią? Oczywiście, że podpisujemy. Wymuszam na nich żądania.
Dianę z Polanii. Obroniliśmy swoje podległości, obroniliśmy swoje imperium. Rozumiecie to? Wybroniliśmy się przed o wiele, o wiele, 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 wiele silniejszymi ludźmi, którzy chcieli nas niszczyć i chcieli nas kurwalizować. Obroniliśmy się jak gołty. Niestety nie mogę wjechać w Polanie. Nie no, mogę. Panowie, trzy tysiące pięćset ludzi, ona nie ma pieniędzy. Czy to by była zemsta? Na razie mamy dwóch, moi drodzy, wasali. Jest to Majonezik i jest to Weryk. I oni pilnują tutaj, wiesz, żeby nasze imperium się nie, e, moi drodzy, nie rozwaliło. Trzeba sobie zadać pytanie, trzeba sobie zdać sprawę teraz nad jedną rzeczą. Czy będziemy najeżdżać Śląsk, który wydaje się stosunkowo słaby, czy będziemy starać się dokonać zemsty na najwyższej przywódczyni yy, Dianie, która, no może ma sojusz z Pomorzem, ale najechała mnie i chciała mnie zniszczyć. Tylko pamiętajcie, że atakuje się ciężej niż się broni.